Hejka, a dzi- hej, hejka, a dzisiaj robimy nowy dom, pokój Mai. Tu będzie tam na trzecim piętrze. No, tu będzie dziewczyna, co tak brudno. Nie wiem. Nieważne, tu jest jakaś gąbka, umyję to na szybko. Bo żyć, nie umierać. No dobra. Pierw trzeba się spakować. Tu miało iść do łazienki. Przejdźmy do starszej. Okej, to ja się... Gdzie on jest? Jestem już. Nie, to dobra. Pakujemy się. Znowu przecież ciągle przerabiamy dom na jakiś inny. Co problem? Nie, no kota nie z chłopami. Ty możesz być gotowy. No sorry, Jezus. Maria. Dobra. Czekajcie, dobra. Dobra, to spakować. Hop. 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 Jeszcze ciuchy. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. I gotowe. A, jeszcze telefony. Dobra, trudno. Okej. Okay. Chodź, idziemy się spakować, no. No, spakuj się. Dobra. Okej. Kuba, spakuj się. Dobra. Dobra, ja się tu na szybko spakuję. Ciuchy, piżama, telefon, aparat, to, to, to. Okej, to, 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 to i to. I gotowe. A to mi niepotrzebne. Dobra, dobra, teraz ja się na szybko spakuję. To wezmę w rękę. E, dobra, ktoś mi w tym pomoże najwyżej. Mm.
Dobra, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. I hop. E, dobra. Okej. Okej, tylko my teraz zostaliśmy. No. Dobra, już jesteśmy. Chodź, idę. Dobra. To wystarczy wszystko spakować. Hop, hop. Dobra, to oj. Okej. To, to. Nie, nie chciałam się w to przebierać. To, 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 to. I to zmieściło się wszystko. To, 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 to. Oj, oj. Yy, to, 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 mm, to, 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 mhm. Mm, chwila, moment. Dobra, i tu hop, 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 hop. Ile zabawek. Już się nie mieszczą. Okej, i hop, hop, <clears throat> hop. E, to weźmiemy to, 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 to. Aha, i tu to wszystko. Hop, hop. Dobra, jakoś to weźmiemy. Jakoś to będzie.
Dobra. Oj. Dobra. Oj, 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 z tym może być problem. Albo jednak z tym nie będzie problemu. To weźmiemy... No dobra. Weźmiemy to. Dobra. To możemy robić co chciałam. Dobra. Dobra, wchodzimy. A i dobra, robimy to. Tu. No i poszedł do śmieci. I znowu budujemy ten sam dom. Dobra. No i budujemy. Dobra, i wchodzimy. No dobra. Mm. Pierw zaczynamy od tego. Takie, nie, takie, nie. Takie. U, takie. Dobra, podłoga, podłoga, taka. I łóżko. Może bym dała te, a może te. Dobra, daję te. E, I one będzie tu. Dwa. E, to oczywiście nie będzie pokój Hello Kitty. Tylko to będzie taki, jakby to powiedzieć, mieszany pokój. <clears throat> Mm. Dobra, ciuchy, ciuchy. Też nie mam za dużo ciuchów. Damy tym razem do takiego pieska. Mm. Tam, tam może damy coś fajnego. E, może damy to? Niech będzie, a tam będą rzeczy do grania, czyli jak gry.
Hop. A i joysticki też muszą być. E, hop. Hop. E, e, dobra. I resztę to będzie w drugiej części, więc papa. Pa.